Słuchajcie, jeśli, jeśli chodzi o... Bo to też z tym jest związany moja wizyta w Urzędzie Morskim siedemnastego lutego. I być może też spotkam się jeszcze z ministrem Marchewką w tym temacie, ale zasadniczo temat wygląda jakby następująco, bo, bo, bo to też jest takie, wydaje mi się, że wielu osobom jest jakby przekonanie, że to zaraz będzie wbijane i już zaraz rozpocznie się ta inwestycja. Dziś Urząd Morski ogłosił, tak jakby zbiera dokumentację, żeby można było stworzyć nowy tor podejściowy. Więc tutaj ten będzie cała dokumentacja, upraszczając to bardzo mocno, no zostanie w morzu zrobiona taka rynna, którą głębsze statki będą mogły po prostu wpłynąć, bo dziś jest taka sytuacja, że ten nasz tor podejściowy zahacza stronę Niemiec, no kiedyś Niemiec wschodnich D D R-u, bo to się ciągnie od, od, od tamtego okresu. I żeby to wykonać, będzie też decyzja środowiskowa. No ja, ja tutaj stawiam sobie taki znak zapytania i na tych spotkaniach też to poruszam, no a jak ta inwestycja będzie oddziaływać na linię brzegową w Międzyzdrojach? No bo to, to mnie może interesować i raczej jako burmistrz Międzyzdroi mogę o to pytać. Tak? Bo... Więc tutaj na pewno będziemy zadawać te, te pytania, to będzie na etapie tej decyzji środowiskowej i potem, jeżeli zostanie ta przez wszystkie organy ta decyzja będzie już prawomocna, wtedy Urząd Morski wystąpi do, do, no jakby do Unii Europejskiej o środki, ale to jest przez taką instytucję, która znajduje się w Warszawie i zostanie ogłoszony przetarg na realizację tego zadania, więc to jest perspektywa czterech pięciu lat, nie wcześniejsza, no bo to, to nawet z tego z administracyjnego, z administracji moim zdaniem to, to będzie, to, to, to taki czas jest jakby czasem rzeczowym, no a potem pewnie już zarząd portu będzie szukał inwestora, którego najprawdopodobniej wyłoni w drodze postępowania przetargowego i ta inwestycja będzie zrealizowana. Ja myślę, że z perspektywy gminy Międzyzdroje są trzy elementy istotne, bo ja nie, nie chcę tutaj wchodzić w taką dyskusję, czy ta inwestycja jest potrzebna, czy ona nie jest potrzebna, bo z punktu widzenia pewnie naszego kraju, województwa, ona jest potrzebna. Z punktu widzenia samorządów, no to zawsze jest bilans korzyści, strat. Ja uważam, że, że dziś są więcej jest zagrożeń dla Międzyzdroi. Nie wiem, czy one są uzasadnione, czy nieuzasadnione. Od tego jestem, żeby to zweryfikować, ale też nikt mi, nikt mi nie powie, jak się będzie zachowała linia brzegowa, tak, w perspektywie dziesięciu do piętnastu lat. Wiem na pewno, że jak będzie ta inwestycja wykonywana, ta pierwsza, będziemy mogli pozyskać bardzo dużo refulatu i rozszerzyć naszą, naszą plażę. Tego piasku będzie bardzo dużo. Dla, dla porównania to będzie w jednostkach to będzie sto tysięcy, to było to, co zostało narzucone kilka lat temu, a tego refulatu będzie sto pięćdziesiąt milionów.
No wiecie, że, więc trzeba też sobie to jakby przygotować pod to dokumenty, no bo moglibyśmy cały ten nasz księżyc zasadniczo zasypać łącznie z klifami. No ale to, to się stanie, ale potem musimy zabezpieczyć moim zdaniem interes gminy, żeby jeżeli ta linia brzegowa będzie zdecydowanie krótsza, a Urząd Morski jakby ze swojego statutu, on jest odpowiedzialny za ochronę linii brzegowej, czyli jakby za ochronę wydmy. Więc jeżeli plaża ma dziesięć czy pięćdziesiąt metrów, no to jest zabezpieczone. A w perspektywie gminy Międzyzdroje dziesięciometrowa plaża, pięćdziesiąt czy sto, no to jest być albo nie być w wielu aspektach, prawda? I dobrze by było no, zabezpieczyć też ten nasz samorząd w ten sposób, że mamy gwarancję, że jeżeli ta linia brzegowa jest mniejsza o tyle i o tyle, no to ten, wtedy będziemy mieli za każdym razem zasilenie, bo wiemy, że jest ciąg przyczynowo-skutkowy pomiędzy tą inwestycją a szerokością naszej plaży. No i, i, to, i dlatego jesteśmy, znaczy jest to moja osoba w tym też. To jest jeden aspekt. Drugi aspekt to jest aspekt komunikacyjny, bo w jakiś sposób te, te kontenery będą musiały naszą wyspę opuścić. I tutaj raczej będzie to się działo przez naszą gminę, czy to w transporcie kolejowym. No i wtedy to będzie zdecydowanie większa skala, więc tam by trzeba było zabezpieczyć część dzielnicy. Już często są państwa wnioski o, o membrany i tak dalej, i tak dalej. Czy w ogóle nawet ten tor kolejowy. Tak. To jest jakby potencjalnie drugi aspekt. No i trzeci aspekt to są rzeczy współtowarzyszące, które, które mogły być jakąś formą rekompensaty. Nie będę się wypowiadał co do, co do strony Świnoujścia, no bo to jest, to jest już rzecz pani prezydent Agatowskiej, ale uważam, że, że te korzyści dla miasta też nie są duże przy tej inwestycji, bo trzeba pamiętać, że jeżeli to jest inwestycja spółki Skarbu Państwa, to ta spółka nie odprowadza podatku lokal, tych lokalnych, czyli podatku od nieruchomości i podatku od wartości budowli. I tam ta, ten jakby zastrzyk taki bezpośredni finansowy będzie na poziomie około siedemset tysięcy rocznie. To za taki obszar to jest, no, powiedzmy, że stosunkowo symboliczne. I też gdzieś z tyłu głowy pojawiają się, proszę Państwa, takie pytania, że jeżeli powstanie ta infrastruktura, czyli ten tor podejściowy, i dzisiaj mówimy o jednym, o jednym porcie, to co stoi na przeszkodzie, jak już mamy drogę S trzy, dobro połączenie kolejowe, inwestycje za siedemset milionów z torem, żeby tam powstał kolejny, a potem kolejny, a potem będziemy mieli na granicy miasta port, port jakiś. No bo o tym się dziś jakby nie mówi, ale też chcielibyśmy mieć taką gwarancję, że mówimy dobrze, to się kończy na etapie podziemnego miasta, mamy tereny nadleśnictwa, czytaj Skarbu Państwa, więc zawsze można podjąć decyzję i tutaj samorząd nie jest, już nie będzie stroną tego. Nie wiem, czy ja się męczę chmarami wyobraźni, Ale też zdajemy sobie sprawę, że, że gmina Międzyzdroje to jest Woliński Park Narodowy, woda, woda, nadleśnictwo i będzie port. I my tego już, to, to, to nie jest kwestia jakby mojej bytności, to, to jest bardziej kwestia bytności Mieszka Bobka i, i perspektywy rozwoju dla, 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 naszego, dla naszego miasta, tak? No to trzeba sobie tak gdzieś to z tyłu głowy mieć, a poza tym cały układ komunikacyjny się e, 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 zmieni, to, to, to jest, już to obserwujemy, będzie droga szybkiego ruchu, no wszystko się zmieni, a tam mieliśmy potencjalny jeszcze teren taki rozwojowy, e, właściwie nawet żeby połączyć kiedyś Międzyzdroje z Lubiewem, a może iść nawet tam dalej do granicy, bo to jest jeszcze gdzieś chyba około kilometra, może z półtora w tamtą stronę, tak. No to muszą się gdzieś tam takie lampki zapalać i, i trzeba sobie zdawać z tego sprawę, a jak kiedy o tym nie dyskutować, jak, jak teraz, kiedy będzie inwestycja. No my możemy być stroną, chcielibyśmy być stroną, dlatego też myślę, że, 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 że takie pytania trzeba stawiać i też takie pytania stawiamy i do, do kolei, i do, do sto dwa, do różnych instytucji. I powiem szczerze, że, że tamte odpowiedzi są dość mocno, nazwijmy to lakoniczne, że jak będzie, no to będziemy działać, no ale to, to słuchajcie, no to dziś trzeba byłoby coś zaplanować z Nadodrzanką, z tym wszystkim, żeby to, to zafunkcjonowało, a z, a z drugiej strony jakby rozumiem też pana, pana ministra, bo walczy o tą, tą inwestycję, nazwijmy to jak, jak lew po prostu, bo jest tych inwestycji w kraju strategicznych dużo. Budżet nie jest jak zwykle z gumy, wiemy, że jest sytuacja, jaka jest międzynarodowa, tych pieniędzy jest mniej. No i też są te argumenty, które mówią wprost, no trzeba sobie zdawać z tego sprawę, że jakby doszło do jakiegoś konfliktu, no to też mamy nas ten port kontenerowy, cały nasz kraj w jakiś sposób obsługiwać, tak? No nie mówiąc o tym, że przecież opłata z cła będzie na przykładzie Gdańska, Gdyni, tam akurat odwiedziłem te, te, te inwestycje, no to mówimy o, o miliardach złotych, prawda? Bo to jest dwadzieścia do czterdziestu miliardów złotych, które są w stanie wpłynąć do, do budżetu państwa, więc też no, no, to, że my będziemy krzyczeć, że, że, że jakby zasadniczo nie chcemy, no to znacie Państwo sytuację z zamknięciem plaży na Warszawie, tak? No, jakby ja rozumiem, ja nawet się łączę w bólu z tymi, z tymi ludźmi, no ale z punktu widzenia takiego, że jest wojna i, i trzydzieści procent gazu jest dostarczane przez ten, no to chyba nikt, nikt nie jest to zarówno jedna władza, jak i druga władza, no racjonalnie do tego tematu podchodzi. No jak, jak, nie, jak nie, nie mieszamy w te emocji polityki, tylko zdrowy rozsądek, no to często są podejmowane takie, po prostu takie decyzje o tego typu inwestycjach. No jest tylko zawsze, już się rozgadałem bardzo mocno, jest zawsze tylko kwestia rekompensaty dla społeczności lokalnej, ale jak mówimy o takim, o takim interesie i o takim, tak poważnej sprawie, no to myślę, że zabezpieczenie interesu lokalnej społeczności to są naprawdę symboliczne w tym wszystkim wartości.
Dziękuję.